Co jest ze mną nie tak, że wszyscy, wszystkie kobiety mnie odrzucają i że nikt mnie nie chce? Co, co jest nie tak? Naprawdę ja już nie wiem, nie wiem, co jest ze mną nie tak, albo z tymi wszystkimi kobietami, które chyba przebierają tymi facetami jak towarem w supermarkecie. Po prostu ciężko jest kogokolwiek zadowolić i człowiek jest miły, wrażliwy i, i daje się wszystko, a okazuje się, że i tak nie dostaje nic w zamian, tylko odrzucenie i, i niechęć jakąś. Nie wiem, nie wiem naprawdę, co jest nie tak. Dlaczego pan uważa, że jest z panem coś nie tak? No bo ilekroć próbuje się do kogoś zbliżyć, to y, ta osoba się dystansuje i prędzej czy później y, mnie odrzuca. Możemy się temu wspólnie przyjrzeć, jeśli pan chce, by razem spróbować zrozumieć, czy z pana zachowaniem jest faktycznie coś nie tak, co sprawia, że te kobiety od pana się odsuwają, czy może chodzi o coś zupełnie innego. Nie, nie wiem, co robię nie tak. Nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co robię nie tak. Po prostu chyba za bardzo mi zależy. Ja chyba po prostu jestem zbyt zaangażowany, bo w dzisiejszych kobietach to kobiety chyba chcą takich niedostępnych mężczyzn, że ich, i im bardziej ktoś jest wycofany i niedostępny, to one tym bardziej chcą tą osobę właśnie i ona jest taka atrakcyjna dla nich wtedy. Skąd w panu takie przekonania? Tak po prostu jest, to są fakty, proszę pana. Czyli faktem jest, że jeśli jedna osoba się angażuje, to druga się wtedy wycofuje, a jeśli ta pierwsza się wycofuje, to ta druga zaczyna się angażować? Tak, dokładnie tak. Wspomniał pan ostatnio, że pański ojciec był alkoholikiem, który był wiecznie nieobecny w domu. Nigdy pana nie wspierał emocjonalnie, a pana mama była przy tym współuzależniona. I wieczne były awantury w domu, była bardzo krytyczna wobec pana ojca i pana samego też i, i również była bardzo chłodna emocjonalnie w stosunku do pana. A co to ma wspólnego z moimi rodzicami? Za chwilę przejdę do tego. Za chwilę panu powiem, dlaczego o tym wspominam i o co mi chodzi. Tylko pociągnę swoją myśl dalej. I wspomniał pan też, że również jako dziecko często pan symulował chorobę, bo to był jedyny sposób, żeby zwrócić swoją uwagę i dostać odrobiny troski ze strony swoich rodziców. I zastanawiam się, na ile wykształtował się w panu schemat pod tytułem, że musi się pan bardzo starać o uwagę ze strony drugiej osoby, ze strony tych kobiet, tak jak musiał się pan starać o uwagę ze strony swoich rodziców, żeby dostać choć odrobinę jej jako dziecko. I zastanawiam się, na ile podświadomie pan wybiera kobiety, które są dla pana niedostępne, dlatego że podświadomie przypominają panu te relacje, które miał pan z rodzicami w swoim domu jako dziecko. Co pan mówi? Przecież to jest absurd. Ja nienawidzę swoich rodziców, a ostatnią rzeczą, którą bym chciał, to jest wejść w relację z kobietą, która przypomina mi moją matkę. To jest absurd.
Czasem się dzieje tak, że nieświadomie powielamy schemat z domu i mimo, że wiemy, że to jest złe i że tego nie chcemy, to jest to wciąż coś, co jest nam dobrze znane z domu. Dlatego na jakimś dziwnym, niezrozumiałym dla nas poziomie wybieramy to, co jest nam dobrze znane, bo mimo, że wiemy, że to jest na przykład dla nas szkodliwe, to jest to dla nas bezpieczne na jakimś dziwnym poziomie. Bo jest to coś, co znamy z domu. A pan z jakiegoś powodu wchodzi w relację z kobietami o tak zwanym unikającym stylu przywiązania, czyli z kobietami, które nie są gotowe na to, żeby się zaangażować i wejść z panem w związek. Zupełnie tak jak pańscy rodzice, którzy nie byli gotowi lub nie chcieli zaangażować się w bycie rodzicem takim, jakim pan tego potrzebował najbardziej jako dziecko. I teraz jako dorosły szuka pan rozpaczliwie uwagi ze strony innych kobiet i za nimi biega. Tak jak pan biegał ze swoją mamą i szukał uwagi ze strony mamy, jako dziecko, która nigdy tej uwagi panu nie mogła dać lub nie chciała. Dlatego pan ma teraz taką dużą potrzebę. Dlatego pan biega za osobami, które tej uwagi panu nie chcą dać lub nie mogą, tak samo jak pana, pana matka nie mogła tej uwagi panu dać. I teraz pan żyje w podobnym schemacie z innymi kobietami. Ale ja tego nie chcę. Naprawdę nie chcę tego. Ja naprawdę rozumiem, że pan tego nie chce, dlatego o tym rozmawiamy, żeby to zrozumieć, ponieważ bez zrozumienia źródła, skąd to się wzięło, będzie ciężko zmienić ten schemat. Ale ja chcę poznać zaangażowaną i otwartą kobietę, taką jak ja, i a nie taką tym unikającym stylu przywiązania, jak pan mówi. To następnym krokiem będzie spostrzeganie sygnałów, że kobiety, które pan poznaje, na przykład zaczynają się wpasowywać w pana schemat, w pana toksyczny schemat. W jaki sposób ja mam to zrobić? Obserwować, pytać i rozmawiać z tymi kobietami. Jeśli ma pan sygnał, że kobieta, którą pan poznaje, ma ten tak zwany unikający styl przywiązania, to zamiast karmić schemat, jak pan to robił do tej pory, biegając i uganiając się za tą kobietą, postawić granice, podziękować jej i odejść. Czyli miałem rację. Muszę się wycofać po to, żeby ona zaczęła za mną gonić, żeby jej zaczęło zależeć. Nie, nie o to tutaj chodzi. Nie chodzi tutaj o to, żeby ktokolwiek za kimkolwiek gonił. Tylko o to, by poznały się dwie osoby, które są już aktualnie gotowe na relacje i żeby nikt nie musiał za nikim gonić. A żeby osobie, która nie jest gotowa na relację, gdy ta, pan taką pozna, pozwolić po prostu odejść. Ale to jest naprawdę strasznie ciężkie, jak mi zaczyna tak zależeć. Naprawdę to jest... To jest naprawdę strasznie ciężkie. Tak jak wtedy zależało panu na uwadze ze strony swojej matki, dlatego udawał pan chorobę? Ale ja niczego nie udaję teraz. Wspominał pan ostatnio, że próbował pan namówić jedną kobietę, która pana chciała odrzucić, na jeszcze jedno spotkanie, mówiąc jej, że nie może pan jeść i spać przy niej, że nie wie, jak dalej będzie mógł funkcjonować bez niej, że musi się koniecznie z nim spotkać. Ale ja naprawdę nie mogłem. Wierzę panu, naprawdę. Ale jak pan myśli, dlaczego tak było? Jezu, jakie to jest wszystko męczące i skomplikowane. Boże, nie mogę już wytrzymać tego.
Rozumiem, że jest pan zmęczony. Ważne jest to jednak, żeby pan wiedział, że po to się męczymy tutaj i teraz, żeby pan potem po wyjściu z gabinetu w końcu przestał się męczyć i nie musiał tu kiedyś któregoś dnia do mnie wrócić. No ja rozumiem, naprawdę mam tą świadomość, co pan do mnie mówi, po prostu dlatego tu jestem też. Po prostu jest mi strasznie, strasznie jest mi ciężko już. Wiem, bo to jest ciężkie. Ja to naprawdę widzę i widzę, że jest pan zmęczony i widzę, jak panu jest ciężko.